Chwała Panu Bogu. Witam Was, drodzy bracia, drodzy siostry, przyjaciele. W imieniu naszego Pana i Zbawiciela Jezusa Chrystusa. Niech Jego imię będzie uwielbione na tym miejscu. Tak krótko korzystając z tego czasu, chciałbym podzielić się Słowem Bożym kilkoma myślami, które zrodziły się w ostatnim czasie w moim sercu. Znaną nam historią zapisaną w Ewangelii Łukasza w 8 rozdziale, jest to od 49 wersetu. Chciałbym wrócić do tego miejsca. Myślę, że nieraz czytaliśmy je, nieraz zastanawialiśmy się nad tym miejscem. Miejsce to mówi o wskrzeszeniu córki Jaira. Nieraz zapewne słyszeliśmy usługi na ten temat, ale tak krótko, korzystając z tego czasu, chciałbym zastanowić się nad pewnym fragmentem tej historii. I Słowo Boże mówi: a gdy on jeszcze mówił, to przyszedł ktoś z domu przełożonego synagogi i powiedział: Twoja córka umarła, nie trudź nauczyciela. Ale Jezus, słysząc to, odezwał się do niego: Nie bój się, tylko wierz, a będzie uzdrowiona. Gdy przyszedł do domu, nie pozwolił wejść ze sobą nikomu oprócz Piotra, Jakuba i Jana oraz ojca i matki dziewczynki. A wszyscy płakali i lamentowali nad nią. Lecz on powiedział: Nie płaczcie, nie umarła, tylko śpi. I naśmiewali się z niego, wiedząc, że umarła. A on wyrzucił wszystkich, ujął ją za rękę i zawołał: Dziewczynko, wstań. Wtedy jej duch powrócił i zaraz wstała, a on polecił, aby dano jej jeść. I zdumieli się jej rodzice. A on im nakazał, aby nikomu nie mówili o tym, co się stało. I w ostatnim czasie, kiedy zastanawiałem się nad tym miejscem, moją uwagę przykuło okoliczności tego zdarzenia. Nie sama historia w samej sobie, w jej przesłanie, ale te okoliczności, w których znalazł się Pan Jezus i Jego uczniowie. Kiedy przyszedł na to miejsce, przyszedł do domu tego przełożonego synagogi, do domu Jaira, ujrzał tam tłum, ujrzał zamieszanie, zgiełk. Jednym słowem ujrzał nieporadność tych ludzi, ludzi, którzy teoretycznie przyszli, aby wspierać tę rodzinę w jej trudnych momentach, w tym momencie, kiedy ta dziewczynka umarła, przyszli ich wspierać. Ale tak naprawdę w tej historii widzimy, że czynili tylko zgiełk i zamieszanie. I pierwsze pytanie, które sobie zadałem i nie znalazłem na nie jeszcze odpowiedzi, dlaczego akurat tych trzech? Dlaczego Piotr, Jakub i Jan? Dlaczego nie wszyscy apostołowie? Dlaczego część apostołów pozostała tak jakby na zewnątrz tej historii, na zewnątrz tego wydarzenia? Dlaczego akurat ta trójka? Dlaczego ten tłum był taką przeszkodą, że Pan Jezus musiał ich wygonić? Kiedy wskrzeszał Łazarza, czynił to na oczach tych ludzi, którzy tam się znajdowali. Nie byli dla Niego przeszkodą, ich niewiara, ich rozpacz i smutek nie było w tym momencie dla Niego przeszkodą. Ale w tej akurat historii stanowili pewnego rodzaju przeszkodę. Pan Jezus musiał ich wygonić, musieli opuścić to miejsce. Wziął tylko trójkę.
Tą trójkę taką dobrze nam znaną, Jakuba, Piotra i Jana. I tylko z tą trójką wszedł do tego domu, aby wykonać to dzieło, którego miał wykonać. I pierwsze pytanie po przeczytaniu, po zastanowieniu się zadałem sobie, gdzie ja w moim życiu bym się znalazł w tym momencie? Czy byłbym w tej trójce? Czy byłbym z tymi apostołami, których Pan Jezus pozostawił przed tym domem? A może byłbym gdzieś w tym tłumie, który Pan Jezus musiał przegonić, aby nie czynił przeszkody, aby Jego dzieło mogło się wykonać na tym miejscu. I uderzył mnie ten obraz właśnie i mam wrażenie, i czasami tak to odczytuję, że to jest obraz naszych czasów, tych różnych kościołów, społeczności. Mam wrażenie, że większość to właśnie są taki obraz zamieszania, tłumu. Brakuje tam Chrystusa, brakuje tam ducha, brakuje Bożej mocy, więcej jest zgiełku, więcej hałasu. Ci, którzy powinni wspierać, pomagać, tak naprawdę czasami stoją się przeszkodą. I w dniu wczorajszym akurat miałem tą... Puścił mi ktoś taki krótki wyrywek z polskiej społeczności, z jakiegoś tam spotkania. Pierwsza myśl, kiedy obejrzałem to, kiedy w ogóle spojrzały na to moje oczy, pomyślałem że to są jakieś zajęcia aerobiku. Jest muzyka dosyć żwawa, ludzie wykonują pewne ruchy i gdzieś tam w tle słychać jakieś słowa, które mówiły o Jezusie. I kiedy się wsłuchaliśmy, prowadzący zachęcał do tego, aby uderzać w twarz szatana. I ludzie wymachiwali rękoma i twierdzili, że uderzają w twarz szatana. Następnym, tak jakby jeszcze większym zdziwieniem było moim, kiedy zaczęli pokazywać tą nieprzyzwoitą część ludzkiego ciała szatanowi, tak? Tak spędzali czas społeczności. I nie mówię tego po to, abyśmy poczuli się dzisiaj lepiej, bo u nas takie rzeczy się nie dzieje. Ale historia Kościoła, te wiele lat historii Kościoła pokazuje, że odejść od szczerego oddania się Chrystusowi, od prawdy jest prosto. Czasami niewiele potrzeba. Kiedy czytamy list do Galacjan, widzimy, że wystarczyło coś dołożyć do ofiary Jezusa Chrystusa, że wystarczyło tylko powiedzieć tym ludziom, że oprócz wiary w żywego Chrystusa, oprócz wiary w to, że Jego krew oczyszcza i usprawiedliwia, musicie jeszcze tylko przestrzegać zakonu, abyście mieli pewność, że będziecie zbawieni. Przecież to tak niewiele. No coś więcej uczynią. Ale historia pokazuje nam właśnie, że łatwo, że tak łatwo jest gdzieś. I zacząłem sobie właśnie zastanawiać, co w swoim życiu powinienem zrobić, do czego dojść, aby być właśnie w tej trójce, aby być w tej części tego Tej historii, gdzie jestem przy Chrystusie, gdzie nie jestem przeszkodą dla Niego, ale gdzie jestem świadkiem Bożej obecności, Bożego działania, tego, że Bóg jest żywy, święty i wspaniały. Myślę, że każdy z nas chciałby tego doświadczać. Chciałby oglądać żywego Chrystusa, chciałby przebywać w Jego chwale. Lecz na pewno, czy Chrystus nie byłby przeszkodą w naszym życiu, w naszym wygodnym, poukładanym życiu? Jan, kiedy był na wyspie Patmos i ujrzał Chrystusa w całej Jego chwale i okazałości, on padł przed Jego obliczem, padł jak nieprzytomny. Kiedy ujrzał tą chwałę Chrystusa, kiedy ujrzał swojego Mistrza. Przecież był umiłowanym uczniem naszego Pana. Wydawało się tak blisko w społeczności z Jezusem Chrystusem, że nasz Pan przyszedł, aby złożyć, aby przekazać Mu objawienie. Ale kiedy ujrzał tą chwałę, kiedy ujrzał Jezusa Chrystusa w tej chwale, której jest teraz przyodziany, on padł na swoje oblicze. Czy chcielibyśmy oglądać tą chwałę? Czy chcielibyśmy oglądać takiego Chrystusa w naszym życiu? Czy jesteśmy gotowi Mu się poddać? I kiedy czytałem ostatnie słowa Pana Jezusa, jedne z ostatnich słów, które Pan Jezus skierował do swojego Kościoła, jest to znany nam fragment Bożego Słowa zapisany w Objawieniu w 3 rozdziale, gdzie Pan Jezus kieruje te słowa do swojego Kościoła. Kieruje je do swoich dzieci, do tych, którzy nazywali się Jego imieniem i twierdzili, że są świadkami Jego, że kochają Go, że chcą Mu służyć, że służą Mu. Kiedy przeczytamy te miejsce, zobaczymy, że sami o sobie myśleli, że są bogaci, że niczego im nie brakuje, że są tak pełni Bożej obecności, pełni ducha, że już tak jakby osiągnęli wyżyny i szczyt tego, co można na tej ziemi przeżywać z Chrystusem. Ale Pan Jezus mówi do nich takie przykre słowa. A do anioła kościoła w Laodycei napisz, to mówi Amen, świadek wierny i prawdziwy, początek stworzenia Bożego. Znam twoje uczynki, nie jesteś ani zimny, ani gorący. Obyś był zimny albo gorący. A tak, ponieważ jesteś letni i ani zimny, ani gorący, wypluję cię z moich ust. Mówisz bowiem, jestem bogaty i wzbogaciłem się i niczego nie potrzebuję. A nie wiesz, że jesteś nędzny i pożałowania godny, biedny, ślepy i nagi. Radzę ci kupić u mnie złota w ogniu wypróbowanego, abyś się wzbogacił, i białe szaty, abyś się ubrał, i żeby nie ujawniła się hańba twojej nagości. A swoje oczy namaść maścią, abyś widział. Ja wszystkich, którzy miłuję, strofuję i karcę. Bądź więc gorliwy i pokutuj. Oto stoję u drzwi i pukam. Jeśli ktoś usłyszy mój głos i otworzy drzwi, wejdę do niego i spożyję z nim wieczerzę, a on ze mną. Temu, kto zwycięży, dam zasiąść ze mną na moim tronie, jak i ja zwyciężyłem i zasiadłem z moim Ojcem na jego tronie. Kto ma uszy, niech słucha, co Duch mówi do kościołów.
Często bierzemy to miejsce, wyrywamy może gdzieś troszeczkę z kontekstu, traktujemy to jako pewną obietnicę, że Pan Jezus stoi, mówi, puka do naszych drzwi. Ale tak naprawdę, kiedy spojrzymy na to miejsce, Pan Jezus mówi, że On jest na zewnątrz Kościoła, że On jest poza tą społecznością, że oni poprzez swoje życie i postępowanie tak jakby wyprosili Go ze swojej społeczności. On mówi, ja jestem na zewnątrz. Ja do was mówię, ja pukam. Mówi, jeśli ktoś usłyszy mój głos, jeśli usłyszysz dziś mój głos. Pamiętamy naukę apostoła Pawła. On mówi, jeśli usłyszycie dziś głos Pana Jezusa, nie zatwardzajcie, nie zamykajcie swoich serc. Ale oni w swoich oczach uważali się, że są bogaci, że się wzbogacili, że niczego im nie potrzeba. Może rodzi się w naszych sercach protest. Nie, nam to nie grozi. Przecież to nie o nas, to nie nasza społeczność, to nie moje życie, to mi nie grozi. Apostoł Piotr, kiedy usłyszał prawdę, którą wypowiedział ustami swoimi Pan Jezus, też tak myślał. On powiedział, Panie, nigdy, nigdy, ja nie. Oni być może, ja nigdy. Mi to nie grozi. A Pan Jezus mówi, zaprzesz się mnie, a on mówi, nie, to mi nie grozi. Może nam się wydaje, że gdzieś to żyjemy w takim przekonaniu, że to gdzieś się dzieje, gdzieś tam. Ja też kiedyś tak myślałem, mówiłem, to w Ameryce gdzieś takie dziwne rzeczy się dzieją, gdzieś tam może, w Polsce jest spokojnie. Ale widzimy, że te czasy powoli wkraczają i nastają, że wchodzą te różne nauki, różne zwiedzenia i bardzo ważną rzeczą jest, aby pilnować swojego serca, aby badać, sprawdzać i doświadczać siebie samego. Tak jak wielu przede mną, tak i ja dzisiaj zachęcam. Nie badajmy brata, siostry, badajmy siebie. Badajmy swoją własną relację z naszym Panem, swoje własne owoce, które przynosimy, nie w porównaniu z bratem lub z siostrą, ale w odniesieniu do tego standardu, do tego ideału, którym jest Jezus Chrystus, do odniesieniu do Jego słowa, którym mój poprzednik mówił, aby budować na tym fundamencie, w oparciu o to słowo postępować, aby ono było wyznacznikiem. Nie nasze przemyślenie, nasze zrozumienie, nawet nie proroctwa, ale abyśmy budowali poprzez Słowo Boże. Ono jest pewne i prawdziwe. Wierzymy, że ono ma moc przemienić nasze życie. I o tym żeśmy w niedzielę słyszeli. I czasami, tak jak żeśmy słyszeli, potrzeba od nas pewnego wyrzeczenia. Musimy może dać się pokroić, może musimy złożyć coś w ofierze, coś może trzeba oczyścić w naszym wnętrzu. Ode mnie i od ciebie, drogi bracie, droga siostro, zależy, czy chcesz się poddać. Pan Jezus mówi, stoję i pukam. On mógłby spokojnie wejść przez te drzwi. Ma wszelką moc. To nie jest tak, że my zablokujemy Jego działanie, że my możemy się sprzeciwić, że mamy w sobie taką moc. Nie, On stoi i czeka na ciebie i na mnie, drogi bracie, droga siostro, na każde swoje dziecko. Nawet jeśli gdzieś pobłądzi w swoim życiu. Wspominam ten okres W dziejach narodu izraelskiego Księga Amosa nam to pokazuje, gdzie oni w tym swoim właśnie religijności, w tej swojej tak zwanej pobożności tak daleko odeszli gdzieś od społeczności z Bogiem, że Pan Bóg przez proroka mówi: nienawidzę już waszych świąt, mam obrzydzenie, mam dosyć hałasu waszych pieśni, mam tego zupełnie dosyć, nie mogę tego słuchać, nie mogę na to patrzeć. I prorok mówi: szukajcie Boga, abyście żyli. Szukajcie Boga, do narodu wybranego, do tych, którzy się nazywali imieniem Boga Jahwe, którzy twierdzili, że są Jego wybranym narodem. Księga Amosa nam o tym mówi. Ale tutaj Boże Słowo pokazuje więcej, większą łaskę, ogrom Bożej miłości. Ono mówi, że to Pan Jezus w swojej łasce przychodzi do każdego z nas, że to On nas szuka, że to On do nas przemawia, że On chce nas zaprosić do siebie. I popatrzyłem na Piotra, popatrzyłem na Jakuba, na Jana, na tą drogę, którą przeszli. Te miejsca opisane w Słowie Bożym, takiej szczególnej ich przebywania, kiedy byli właśnie we trójkę sami z Jezusem Chrystusem. To są takie znamienne sytuacje, jak wskrzeszenie córki Jaira, ten moment, kiedy Pan Jezus przemienił się, ten moment w ogrodzie oliwnym, kiedy byli sami ze swoim Panem. I popatrzyłem na te miejsca, na te doświadczenia i zobaczyłem tą drogę, którą przeszli. Zobaczyć tą moc zmartwychwstania, która jest w Jezusie Chrystusie. Tak jak w przypadku tej dziewczynki. Tak i my doświadczyliśmy jej w naszym życiu, mocy zmartwychwstania naszego Pana, Jezusa Chrystusa. Mogliśmy Go ujrzeć w tej mocy i doświadczyć jej. Kiedy byli na tej górze przemienienia, mogli zobaczyć chwałę swojego Mistrza. Mogli zobaczyć Go jako Boga, jako Pana, jako Króla, wywyższonego ponad wszystko. Przeszli przez ogród oliwny i myślę, że każdy w naszym życiu potrzebuje przejść przez ten ogród. Stanąć przed obliczem swojego Boga, może wyznać, że nie ma siły, że potrzebuje Go, że to doświadczenie, ta sytuacja, ten stan mojego serca, Panie, poddaje się Twojej woli. I to doprowadziło ich do momentu, kiedy Bóg w swojej łasce wypełnił ich Duchem Świętym i dał im siłę do czystego i świętego życia, aby mogli świadczyć i zwiastować o tym, jak mówi apostoł Jan, o tym, czego dotykały ich ręce, o tym, czego byli naocznymi świadkami, tego, czego doświadczyli, co było żywe w ich sercu, w ich życiu. Ale to, jak wspomniałem, jak wspominał brat Paweł, w niedzielę wymaga pewnego wyrzeczenia od nas. Jest cena, którą my musimy ponieść po swojej stronie. Nawet kiedy czytamy ten list do tego zboru, on mówi, Pan Jezus do tych ludzi, co mają zrobić, co mają uczynić. Radzę ci kupić u mnie złota w ogniu wypróbowanego, nabądź białe szaty, oczyść swoje oczy, namaść je, abyś mógł widzieć. Jest praca, którą muszę ja i ty, drogi bracie i siostro, wykonać.
Aby ten głos mojego mistrza docierał do mojego serca, do mojej duszy. I swego czasu pamiętam taki nauczyciel Leonard Ravenhill, dzieląc się swoim doświadczeniem i dając wskazówki młodemu pokoleniu, jak wzrastać, jak przybliżać się, jak chodzić bliżej Boga, mówi: jedz mniej, śpij mniej, pracuj więcej. Proste zasady postępowania. Poświęcaj ten czas dla swojego Boga. Wyznacz sobie jakiś cel w swoim życiu, w swoim codziennym chodzeniu. Wyznacz sobie jakiś czas, gdzie spędzasz go ze swoim Bogiem, kiedy jesteś ty i twój Bóg. Jeśli Bóg przez Ducha Świętego prowadzi cię do Słowa Bożego, bądź w tym Słowie, trwaj w tym Słowie. Jeśli prowadzi cię do modlitwy, spędzaj ten czas w modlitwie. Jeśli prowadzi cię do tego, aby przebywać w Nim, rozmyślać, zastanawiać się, może w ciszy i w milczeniu, spędzaj tak ten czas. Jeżeli prowadzi cię na spacer, do lasu, gdziekolwiek, tam, gdzie przeżywasz Bożą obecność. Jak słyszeliśmy, Bóg działa na wiele różnych sposobów. Nie ma żadnych granic Jego mocy, Jego działaniu, sposobu, w jaki przemawia do człowieka, sposobu, w jaki człowiek może doświadczać Jego obecności i mocy Ducha Świętego. Ale kiedy patrzymy na mężów Bożych, widzimy wiarę, która była wykuta w ogniu doświadczeń, w ogniu próby. To nie były minuty spędzone w modlitwie, to były godziny, lata poświęcone przebywania w Bożej obecności. Kiedy patrzymy na życie naszego Mistrza, widzimy podobny przykład. Noce spędzane na modlitwie, ten ogród oliwny, o którym wspominałem, pełnia Bożego Ducha, której potrzebował nasz Pan Jezus Chrystus. I my tego potrzebujemy, innej drogi dla nas nie ma. I kiedy patrzyłem na jednego z takich mężów Bożych, może nie do końca dla nas zrozumiałych, jakim jest Samson, którego dzieje opisane są w Księdze Sędziów. O dziwo jest on wymieniany jako jeden z bohaterów wiary. Jest tam wspomniane, że gdybym miał opowiadać o Jefte, Gedeonie, Samsonie, jest on wymieniany w poczecie tych mężów Bożych, o których Słowo Boże wystawia to świadectwo, że byli bohaterami wiary. My, kiedy przyglądamy się jego życiu, może tego nie dostrzegamy, może nie doceniamy. Ale mnie uderzyła ta modlitwa, modlitwa Samsona. To ostatnie jego chwile, kiedy był tam w tej świątyni tego Boga Filistynów, w świątyni Dagona, kiedy stał przed tymi ludźmi, którzy się naśmiewali, wyszydzali go, pozbawiony swojej siły, pozbawiony oczu, pozbawiony swojej chwały, splendoru, który miał, bo dotychczas ten, który siał postrach wśród Filistynów, stoi spętany, nie ma nic. I ta jego ostatnia modlitwa, ostatnie westchnienie, ostatnie słowa, które kieruje do Boga, modlitwa, która została wysłuchana.
Widzę jego desperację, tą prostotę, jedno pragnienie. Ponownie znaleźć się w Bożej woli. Mówi Słowo Boże, wówczas Samson wezwał Pana i powiedział: Panie Boże, wspomnij na mnie, proszę, i wzmocnij mnie tylko ten jeden raz. Boże, abym mógł się zemścić już na Filistynach za dwoje moich oczu. Ten jeden raz spojrzyj na mnie, Panie. Na powrót chciał się znaleźć w Bożej woli, w Bożej sile, w Bożej mocy. Nie szukał uzdrowienia swoich oczu, ratunku dla swojego życia, tego, aby jego sytuacja się zmieniła. Jego pragnienie było jedno. Boże, wzmocnij mnie ten jeden raz. Ten jeden ostatni raz wejrzyj na mnie w swojej łasce. Chcę ponownie znaleźć się w Twojej mocy, w tej sile, w Twojej woli. My wiemy, że On był powołany, poświęcony od swego narodzenia. Kiedy jego ojciec Manoach, jego matka usłyszeli te słowa anioła, on powiedział, że on jest posłany po to, aby wyzwolić Izraela z mocy Filistynów. Po to było, po to się narodził Samson. I ten jeden ostatni raz. I zadałem sobie to pytanie w swoich rozmyślaniach, w swoim domu, kiedy byłem sam ze sobą, czy jestem gotowy pomodlić się taką modlitwą. Panie, wprowadź mnie na tę górę, chociaż miałaby być to ostatnia rzecz, jaką zrobię w swoim życiu. Daj mi ujrzeć swoją chwałę, tak jak ujrzeli to Piotr, Jakub i Jan, nawet jeżeli by miała być to ostatnia rzecz, jaką ujrzę w swoim życiu. Daj mi usłyszeć swój głos, nawet jeżeli by miał być to był ostatni dźwięk, jaki w swoim życiu usłyszę. Panie, poddaję się Tobie, nie mam nic więcej. Czy jestem gotowy dzisiaj zaryzykować, poddać się Bogu? Czy jestem gotowy, aby to On wlał we mnie, otworzył moje oczy, abym ujrzał siebie takim, jakim On mnie widzi? Takim, jakim widzi moje życie, moją służbę, moje uczynki, postępowanie. Czy chcę się zmierzyć z tą prawdą? Czy chcę ujrzeć Jego w Jego chwale? Czy chcę, aby żywy Bóg był w moim życiu? Żywy Jezus Chrystus, przed którym nic nieczystego się nie ostoi. Bo kiedyś przed takim Bogiem staniemy. To jest nieuniknione. Staniemy przed takim Jezusem, który jest sędzią żywych i umarłych, który jest królem i Panem, który zmartwychwstał i jest w chwale Ojca. Jest żywym, świętym Panem. Do tego nas Boże Słowo zachęca, abyśmy dzisiaj, póki mamy czas, rozsądzali swoje własne serca i poddawali się Jego ocenie, aby ono kształtowało nas i pozwalało nam wzrastać w Bożej obecności. Jemu niech będzie chwała. Amen.